Prezentację najpiDkniejszych polskich domGIw ostatnich sezon GIW mojej nabyjo zobaczy D podczas dni otwartych w 8 edycji 4 Design Days w Katowicach. Była to jej znakomita okazja, aby bliżej poznać ich TWGRCGW w 1. Polska Zagroda. Fod. Piotr Krajewski Bogusław Barnaj. Polska Zagroda jest nowoczesna i nawiązuje do tradycji. W to twgircza transformacja typowego wiejskiego gospodarstwa na nowoczesny D. Rezydencji mieszkalny D. Gdzie w miejsce pideciu budynków gospodarczych przeznaczonych do rozbigirki, zaprojektowali jemy PDD przenikaj D. Cychside 100 G, KTG R U D. Ciekaw D. Niezwykle dynamiczny D. Przestrzeje wedemach znakiem GW architekt Bogusław Barnaje. Zaprojektowany dom to skojeczony, niezależnie dzieje o architektoniczne, ale zgodnie z życzeniem inwestora uwzględnia ergiwnie jej mojej liwy. Dalszy proces rozwoju inwestycji polega d. Cena rekonstrukcji i modernizacji historycznego domu przeznaczonego do rozbigirki. W pozornie przypadkowo rozrzucone bryje Y zostaje Y starannie zdefiniowane przez otacza D. Krajobraz, UKATSJOJECA czy funkcję budynku. Projekt, Bogusław Barnaje, w architekt, BXB Studio WDC o tym projekcie w nowoczesny dom z tradycji D. Polska Zagroda jest piDkna. Zobacz ZDJ. 2. Dom z Grod. Fod. BXB Studio Dom z Grod. To budynek, kategorego unikalny i nowatorski design jest pochodny D. Ekologicznych idei funkcjonalno-przestrzennych oraz zasad TZW, Human Centered Biophilic Design, czyli architektury zorientowanej na zdrowie i pomyślność DCZ człowieka. W te dwa zagadnienia wedemach i znak nowoczesny design i elementy eko, staj D. Side tutaj nierozerwalny D. SPGJND. Jedno jeci D. Co widece J U D. Sida do lokalnej tradycji, historii miejsca, charakteru otacza D. Cego krajobrazu i zasad ZRG nowa jejonego rozwoju. Dom z Grode. To architektura biofilna, kategoria oprgica z podstawowych zagadnień jest z zakresu funkcji, estetyki, ergonomii czy wydajności energetycznej, skupia się przede wszystkim na efektywnym dostarczeniu użytkownikowi niezbędnych czynników WP i D. Cych na jego harmonijne WSPG z naturalnym środowiskiem, stan psychofizyczny oraz komfort życia w ogóle. Projekt Bogusław Barnaje, w architekt, BXB Studio. Ten projekt opisywali my tutaj w takiego domu jeszcze nie widzieliście. Fantastyczny projekt z Krakowa. 3. Dom pod Warszawę. W typie nowoczesnej 100 do JY. Fod. Jassen Christof Monika Bronikowska Adam Bronikowski Marcin Klukowski Smyjer D. O budowie domu para inwestor GIF zakupi a porojeni DTD.
Sosnami dzieje KD w okolicach Warszawy. Byje to je wiadome w GRW damach znak oboje chcieli mieszkać w RGD drzew. Z tego tej powodu do najważniejszych wytycznych dla architektGiw naleje je opracowanie bryje y tak, aby w jak najwidocznej mierze zachować charakterystyczne dla Mazowsza strzeliste sosny. CZJ wiek i natura mieli tu koegzystować w idealnej równowadze. Po rozmowach dotyczących oczekiwań co do rozwidy zaje funkcjonalnych, estetyki oraz emocji, jakie ma budzić dom, architekci zaproponowali autorskie wariacje na temat popularnego typu w demach znak nowoczesnej 100 do Y w demach znak kamach znak. W bryje budynku jest dwuczłonowa, co odpowiada podziałowi funkcjonalnemu WND3. W jednej CZT znajduje się strefa dzienna z salonem, kuchni D i jadalni D. W drugiej umieściliśmy sypialnię i łazienki, a takie garajej. Po środku znalazł się D. Cznik mieszcz D. Cycholwej jeciowy oraz schody prowadzę. Cena pidetrowe demachki znakiem GW Marcin Klukowski. Projekt, Monika Bronikowska, Adam Bronikowski, w Marcin Klukowski, Hola Sign, Exterior Architektura CY projekt w naszym artykule. Dwukropek ten dom w typie 100 do Y to projekt spod Warszawy. WGMNgistwo drzew. Pidekny. W 4. Dom na Olszy w Krakowie. Fod. Bartosz Dendura. Bartosz Dendura. Dom zostaje wybudowany w Jecisiym centrum Krakowa. Powstaje w oparciu o prefabrykowane elementy z suszonego komorowo drewna, wejeny mineralnej i wioknowo-cementowych płyt konstrukcyjnych. Produkcja prefabrykat odbywa się w hali zlokalizowanej 89 km od terenu inwestycji. Po montażu elementów gotowych, jeciane zewnętrzne budynku zostaje dodatkowo pokryte warstwą izolacyjną D. Z wejeny skalnej. Jako wykończenie zewnętrzne zastosowano opalane drewno. Projekt, Bartosz Dendura, architekt, Pracownia Architektoniczna Studio 4 Space. Zobacz w DCI, w drewniany ekologiczny dom. Piękny projekt z Krakowa z Międzynarodow D. Nagrodę 5. Dom w Borach Tucholskich. Fod. SCHG i kratkę Jeco Aleksandra Kurz Wiktor Kurz. Architekci domu pojojonego w Borach Tucholskich chcieli podkreślić magii de miejsca, a jednocześnie nie zapewni de wysoki komfort mieszkania. W kluczowym zajojeniem projektowym było maksymalne wykorzystanie urzekaj d. Cych widoków pobliskiego akwenu. W przezwyciężeniu problem giwu, jakie narzuca je naturalne ukształtowanie terenu jej istnieje d. CSD. Średnia zabudowa, POMGG. Niecodzienny zabieg polega d. Na zmianie pojojenia, w jakim tradycyjnie w strukturze dwukondygnacyjnych domów jednorodzinnych znajduje d. Sidę salon i sypialnia. Dzięki odwróceniu strefy dziennej i nocnej salon z pięknym widokiem na panoramę jeziora jest ulokowany w jej. W ten sposób omindaliemy budynek i ziele zasijania i d.
C. Widok. Strefa nocna schowa je d w skarpie pod D. Gnida TD. CZT D. Salonu, kategira nadaje jej bardziej prywatny charakter wedemachki znak mniej widoczne z brzegu jeziora wedemachki znakiem Giwi Wiktor Kurz, projekt, Aleksandra Kurz, Wiktor Kurz, Właściciel, Maka Studio Widece o tym projekcie w nowoczesny dom z widokiem na jezioro. PiDkny. Architekci prezentowali swoje domy podczas 28 stycznia podczas Dni Otwartych 8 edycji 4 Design Days w Międzynarodowym Centrum Kultury w Kongresowym w Katowicach. Organizatorem 4 Design Days jest grupa PTWP, wydawca branżowych pism i portali, M. Inne, Property News. PL, Property Design. PL, Dobrze Mieszkaj. PL oraz organizator m.in. Europejskiego Kongresu Gospodarczego w Katowicach.